Ja jestem szakal z Afryki.
Are you mister Szakal?
Tak, ja jestem szakal. Kocham Polanda.
E, to w takim razie zapraszam pana do samochodu, proszę.
Oj, nie, przepraszam. Zaszedł pomyłek. Przepraszam. Halo, halo, halo. Halo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
A.
Are you mister Siara?
A. mister Szakal. <laughs> Welcome to Warsaw.
Chcesz mieć tu zaraz Interpol?
Ej, a skąd?
To ściągnij, kutasie, ten transparent.
Świetnie pan mówi po polsku.
A co ty myślisz? Że Polak nie może się wybić na świecie? A Waluś, a una bomber?
Wąski jest.
Widzę.